Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Kilka lat temu ojciec Adam Szustak, dominikanin, zorganizował akcję Zrób się na post. Nawiązywała ona do dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Chodziło w niej przede wszystkim o to, by z postu zrobić coś wyjątkowego i zaznaczyć to zewnętrznie, poprzez dobry wygląd i uśmiech. Tysiące studentów poszło za tą akcją. Na krakowskich ulicach i nie tylko w tych środowiskach dominikańskich widać było ludzi radosnych, którzy mówią o wierze. Nie zabrakło przy tym krytyki i powoływania się na zdanie, że pościć i modlić się powinniśmy w ukryciu. Ale ukrycie to nie chowanie siebie w kąt. Ukrycie to wejście w ciszę. Spróbujmy zrobić się na post. To była bardzo dobra akcja. Spróbujmy przybrać dobry wygląd zewnętrzny, a wewnętrznie wejść w ciszę i nieustanną modlitwę. Ludzie autentycznie rozmodleni to ludzie uśmiechnięci. To ludzie tacy jak Matka Teresa z Kalkuty czy ojciec Pio. Oni bezustannie robili się na post.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.